Casio DW9052. Był już film z unboxingu i film z tego, że miał przyjść na Europę ten zegarek, a przyszedł niestety na jakiś tam inny kraj czy coś tam i tak dalej. Zapraszam do tamtego shorta. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenia po jego odpakowaniu i kilka godzin z jakby użytkowania tego zegarka, to pierwsze co, to na pewno to, że wyświetlacz jest bardzo głęboko wsunięty w całą obudowę koperty, plus do tego dochodzi nam jeszcze bezel, przez co tak naprawdę jego widoczność w momencie, kiedy nie mamy światła prostopadle z góry, tak jak teraz, no teraz widać bardzo dobrze, bo mamy światło prostopadle z góry, ale w momencie, kiedy światło jest gdzieś z boku, to bardzo ciężko widać. Kolejny minus tego akurat egzemplarza, który ja otrzymałem, nie wiem, czy będzie to widać na kamerce, ten ciemny punkt w kręgu jest niecentralnie, to znaczy jest przekrzywiony, być może przez to, że to jest jakaś podróba, nie mam pojęcia, ale na żywo widać, że ten punkt jest krzywo. Kolejny minus tego akurat konkretnego zegarka, który ja otrzymałem, to pasek, który lata, słychać chyba nawet jak lata luźno. No przede wszystkim ma ogromne luzy ten pasek i jakby nie sprawia wrażenia, o, słychać jak strzela jeden, o, i drugi. No przede wszystkim ten pasek po prostu nie sprawia na tyle solidnego wrażenia, że zegarek gdzieś tam nam nie odpadnie z ręki. Na pewno plusem jest to, że ten pasek da radę ustawić na linię prostą praktycznie do koperty, czyli nawet kiedy sam zegarek jest zbyt wąski na nadgarstek, to nie ciśnie <clears throat> i nie przeszkadza to tak mocno. Natomiast sam zegarek, tak jak mówię, no jego pierwsze wrażenia, które sprawia dla mnie osobiście, są dość słabe znowu, tak? Słaba czytelność, słaba praktyczność. Też to, co zauważyłem, że mimo, że mamy tutaj dodatkowy przycisk do samego podświetlenia, tego podświetlenia teraz nie będzie widać, bo mamy lampę błyskową, <clears throat> ale dużym minusem dla mnie jest to, mamy podświetlenie. I myślałem, że kiedy będzie dodatkowy przycisk, to będzie można go nacisnąć i przytrzymać, żeby móc korzystać z innych funkcji zegarka. Natomiast nie da się, kiedy naciśniemy na przykład podświetlanie i wciśniemy inny przycisk, podświetlanie się wyłącza. I na razie z pierwszych wrażeń byłoby to tyle.